Cześć. Kiedyś to było łatwo. Jak mawiał Henry Ford, każdy klient może kupić samochód pomalowany na dowolny kolor pod warunkiem, że będzie to czarny. Te czasy już dawno minęły, zwłaszcza jeśli chodzi o technologie informatyczne. Praktycznie każde zadanie można wykonać na dziesiątki sposobów przy wykorzystaniu dziesiątek, jeśli nie setek narzędzi. Aplikacje te różnią się między sobą funkcjonalnością, stabilnością, planem rozwoju, stabilnością dostawcy, jakością partnera wdrożeniowego, ceną i szeregiem innych parametrów. Dodatkowo nie ma narzędzia, które spełniałoby wszystkie wymagania. Zazwyczaj w średniej wielkości organizacji działa kilkadziesiąt, a w większych kilkaset różnego rodzaju systemów. Narzędzia te często powinny móc przekazywać sobie informacje. Wszystko to zapewniając odpowiednio wysoki poziom bezpieczeństwa. Przestraszyłem? Niestety, to jest naprawdę złożone zagadnienie. W Mindbox mamy lab, w którym nasi specjaliści testują technologie, sprawdzają, jak współpracują ze sobą, weryfikują jakość i stabilność rozwiązań. Dzięki temu jesteśmy w stanie zarekomendować rozwiązanie złożone z klocków technologicznych w możliwie najlepszy sposób odpowiadające oczekiwaniom klienta. Mimo że poświęcamy temu dużo czasu, oczywiście nie znamy całego rynku. Jeśli zachodzi taka potrzeba, nasi eksperci przeprowadzą testy narzędzi planowanych do wdrożenia, korzystając z infrastruktury Mindbox. Więcej informacji znajdziesz w linku poniżej. Dziękuję.